Ewa Minge naprawdę to zrobiła. Maserakowi pójdzie w pięty. Ewa Minge przygotowuje się do finałowego odcinka Tańca z Gwiazdami. Projektantka opublikowała nagranie, na którym ćwiczy na parkiecie. Wykonała na nim słynną już figurę. Rafałowi Maserakowi pójdzie w pięty? Ewa Minge wzięła udział w trwającej edycji Tańca z Gwiazdami, ale nie przekonała jurorów oraz widzów. Projektantka, która występowała w duecie z Michałem Bartkiewiczem, jako pierwsza pożegnała się z programem. Nie obyło się bez kontrowersji, a gwiazda z oburzeniem skomentowała zachowanie Rafała Maseraka. szesnastego listopada Minge powróci na parkiet programu w finałowym odcinku. W sieci pojawiło się nagranie, na którym projektantka prezentuje figurę, która stała się efektem jej sporu z jurorem tanecznego show. Ewa Minge pokazała figurę, która wzbudziła kontrowersję. To pstryczek w nos Rafałowi Maserakowi? Tuż po odpadnięciu z programu Ewa Minge zabrała głos. Nagle zwróciła się do jednego z jurorów. Dziękuję ci, Rafale, za to, że ośmieszyłeś nas na koniec, robiąc figurę, którą zrobiłam. Myślę, że to jest klasa sama w sobie. Powiedziała na sam koniec celebrytka, czym zaskoczyła wielu. Projektantka miała wówczas na myśli najpewniej popisy Maseraka z Pawlowicz. Po tańcu Barbary Bursztynowicz i Michała Kasina jurorzy wskoczyli bowiem na parkiet i pokazali kilka podstawowych kroków chachy. Wykonali również figurę, która przypominała tę wykonaną wcześniej przez Minge. Niesmak pozostał, a celebrytka postanowiła udowodnić, że dziś potrafi z łatwością wykonać tę figurę. czternastego listopada Minge opublikowała nagranie ze studia Tańca z Gwiazdami. Projektantka wraz z Michałem Bartkiewiczem przygotowuje się do występu w odcinku finałowym. Zobaczyliśmy na filmiku, że gwiazda wykonują wspomnianą figurę. Czyżby materiał był wbiciem szpili Rafałowi Maserakowi? Czy to tylko udowodnienie, że Minge dalej jest w tanecznym rytmie? Fani nie kryli zachwytu. Pięknie, podziwiam, szkoda, że nie mogła pani potańczyć więcej, chętnie oglądałoby się więcej pani tańców z Michałem, kocham twoje poczucie humoru. Oczywiście, że tęskniliśmy za tym układem tanecznym, ja już bym była połamana, pisali internauci. Ewa Minge broni Tomasza Karolaka. Tak skwitowała Marcina Rogacewicza i Agnieszkę Kaczorowską.
Marcin Rogacewicz opublikował post na Instagramie, w którym twierdził, że padł ofiarą hejtu ze strony uczestników Tańca z Gwiazdami. Wielu sądzi, że to nawiązanie do słów Tomasza Karolaka, który pokazał nagranie na żywo z prób przed finałowym odcinkiem Tańca z Gwiazdami. Fan postanowił zapytać o to, gdzie są Kaczorowska i Rogacewicz, na co w tle pojawił się śmiech, ale to nie był koniec. Tomasz Karolak postanowił odpowiedzieć, krótko i bardzo wulgarnie, w D gwiazdka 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 E. Co o sprawie sądzi Ewa Minge? W mojej obecności nikt nie hejtował Agi i Marcina. A komentarz Tomka, Tomek jest jaki jest. Z jednej strony ma rubaszny żart, a z drugiej jest naprawdę pomocny i wspierający. Przynajmniej ja doświadczyłam podczas programu jego dobrej strony, powiedziała Plotkowi projektantka. Myślnik. Pewnie w innych okolicznościach odebrane byłoby to jako żart. W tym poziomie nadwrażliwości, jaka im towarzyszy, zostało uznane za hejt. Szkoda, bo naprawdę stanowimy fantastyczną, wspierającą się ekipę poza kulisami. Zastrzegam sobie jednak, że ja byłam w tym procesie najkrócej, podkreślała.